No nie powiem, jestem srany. Ale wszystko jest dobrze, wszystko jest ok. Jakubie. A tutaj jest jeden z wielu wodospadów i nie omieszkam się napić krystalicznie czystej wody. Ach, o, chyba jestem gotowy, ale troszkę się stresuję, bo pierwszy raz na swojej wyprawie biorę packrafta, żeby nim dopłynąć górskim jeziorem na mało dos- w mało dostępne miejsce, może jakąś wyspę. A idę gdzieś tam. Kropka. Startujemy. Dosyć harde to podejście, nie powiem. Ale na szczęście to tylko kawałek. A tam w chmurach widać Breiten. Jedna farma, druga farma i segla. O proszę, jaka bajkowa dolina. W górach wciąż śnieg. Znajomy mi mówił, że to jedno z piękniejszych miejsc, w którym biwakował. No i coś w tym może być. Dobra, muszę przyznać, że się trochę boję. Ba, jestem obsrany. Bo mam plan, żeby płynąć na to jezioro z tyłu. A niczego się bardziej nie boję, jak głębokiej, nieznanej wody. Widzę, że tu stoją łódki jakieś. Także na pewno ktoś pływa. Jest to bezpieczne. No nic, strach ma wielkie oczy, jak wsiądę do packrafta. To chyba będzie wszystko w porządku. Bo tak naprawdę jedynym ryzykiem, jakim jest, to to, że może tak mocno wiać, bo teraz wieje z tamtej strony, czyli tam. I mogłoby mnie, po prostu mógłbym mieć problem z powrotem, ale nie jest wcale tak silny ten wiatr i jutro ma jeszcze zelżeć, jak będę wracał. Także to nie jest jakiś problem duży. No ale i tak, to jest po prostu lęk, który ciężko nazwać. Hej, przygodo.
Packraft mam gotowy. Teraz tylko muszę zabezpieczyć cały mandżur. Śpiwór, rzeczy na zmianę w razie jakiejkolwiek wywrotki albo jakbym się zmoczył. No i elektronika. To jest najważniejsze. A reszta... Z resztą nic się nie stanie. Dobra, jestem gotowy. Ja nie wiem, czym ja się tak stresuję i czego się boję, ale no nic nie ma co peniać. Dobra, jesteśmy na pokładzie. Upa. Jestem obsrany. Ale wszystko jest dobrze, wszystko jest ok. Jakubie, nic się nie dzieje. Sprawdzę wentyl. Dobra. Nic się nie dzieje, Jakubie, wszystko gra.
A to tylko woda. Zimna, bo zimna. Jest głęboka, ale masz kamizelkę. Także nic się nie stanie. Jestem bezpieczny. Chyba. Nice. Wcale nie jest tak strasznie. Dobra, lecimy. Muszę się oddalić trochę od brzegu. W sumie wcale mnie to nie krzepi, że widzę dno. Nawet gorzej. Bo się trochę wzburzyło to jezioro. Nie wiem dlaczego tak. Ale nie czuję się dobrze. A zaraz wpływam w zatoczkę. Tylko muszę dobre miejsce parkingowe znaleźć. God damn it, jak tu buja. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Packraft bezpieczny. Idę się rozejrzeć po moim nowym domu.
A niepotrzebnie się martwiłem, bo jest tu dużo takich skarłowaciałych brzus i wierzb, także będę miał sporo suchego drewna. To teraz łyk orzeźwienia za kolejny mały sukces. Czas rozbijać tarpa. Trzeba się osłonić od tego szajsu. A, tego najbardziej nie lubię w górach. Właśnie wiatru. No, by to strzelił, no. Jak ja mam to teraz rozbić, jak to jest taka awantura? God damn it. To jest nierówna walka. Ale zaczyna to wyglądać. I chyba a, podstawowa zasada to po prostu nie walczyć z wiatrem. Ułożyłem go tak, jak wieje wiatr.
Easy. Easy. Hold your horses. W sumie nic dziwnego, że ten tarp ledwo zipie, jeżeli ja z nim takie rzeczy robię. No i dobra. Nie jest najgorzej. Muszę przyznać. Jeszcze tylko płaski kamień na górę. Tu będzie palenisko. Tu będzie uciekał dym i ogień poza tarpa. Potrzebuję coś płaskiego, dużego. Idę na poszukiwania. Tu mam jeden potencjalnie ładny kamień, który by się nawet nadawał. Opa. W międzyczasie się wkręciłem, zbudowałem kominek i zbudowałem stół, na którym będę sobie przygotowywał rzeczy.
Idę po drewno. Suche paprocie. Zobaczymy, jak to zadziała. Te wierzbowe gałązki nie chcą w ogóle chwytać płomienia. Znowu źle wycyrklowałem dym. No idealne miejsce na piec, tylko wszystko leci do mnie. Ale jestem ogólnie z niego dumny.
Jakie to jest dobre. Mm. Powoli sprzątam i kończę ten dzień. A w ogóle jest pięć stopni. Lato w Norwegii. Za- założyłem na siebie prawie wszystko, co miałem, bo mam tylko letni śpiwór. No i co? Idę spać, bo już jest po pierwszej. Także siemano, z takim widoczkiem żegnam was. Do jutra. Dobra, jest prawie ósma, czas wstawać. No i co, ja się obawiałem, że słońce mnie obudzi i będzie za gorąco. A w nocy padał deszcz. I to są góry, i to jest Norwegia. Wszystkie prognozy pogody przepowiadały piękne słońce. Jest całe zachmurzone niebo i co jakiś czas popaduje deszcz. Także dobrze, że założyłem tarpa. Dobra, czas na śniadanie. Buła zrobiona. Teraz ostatni element kluczowy, jajka. A w ogóle coś tam się przejaśnia. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Woda kryształ.
Wszystko mam. Mam. No to płyniemy. To się ma miejscowo. Dobrze było. A to woda aż jest czarna. No ja wiem, że... Spokojnie, Jakubie, spokojnie. Nie panikuję, ale cały czas mam podniesione tętno i no jestem lekko zestresowany. Ale każdy, kto ma, kto ma jakąś fobię, zrozumie, o co chodzi.
Czekam sobie, jak aż packraft trochę przeschnie. W tym czasie przekąska. Gdzieś stamtąd przypłynąłem z tego cypelka. No nic. Ostatni rzut okiem na segle. Wracam, schodzę na dół i na parking. Siemano. Subskrybuj.